Siema, witam was w kolejnym odcinku z Lego Batman The Videogame. Dzisiaj sobie kolejną misję zrobimy z odcinka Powrót Jokera. Pewnie to będzie, e, już nie pamiętam która. Sprawdźmy. Będzie to druga misja. No to do dzieła. No i tutaj mamy dziewczynę Joker, e, Jokera, Harley Quinn. Pewnie nas będzie młotkiem biła. Ale my, my se nie damy z nią rady? Damy sobie radę. Kto by sobie z nią nie dał rady, no. Dobra, a więc jesteśmy w jakimś cyrku. E, oczywiście Batmanem i Robinem, bo jeszcze pewnie nie, nie będzie misji e, z e, strony złoczyńców. Ale tak, to to na razie grajmy tym Robinem i Batmanem. E, I w tym mini filmiku Joker i Harley oczywiście pokazywali na manekinie, jak mógł zginąć ten komisarz Gordon, jeśli się nie mylę, bo nie pamiętam, jak on się nazywał. Ale generalnie no komisarz, tak? Najlepszy kumpel, że tak nazwę, Batmana. No, no to tutaj e, oczywiście klauny, sługusy Jokera. Nie mogło ich zabraknąć. Nie zabraknąć. Pojedźmy sobie na automacie rakiety, by zdobyć trochę kasy.
Oczywiście, m-, jak wam się podobają filmy z Batmanem na przykład, albo nie wiem, tam tak jak ostatnio dałem tam film z Amonga, to możecie dać lajka pod filmem, nie wiem, napisać jakiś fajny moment, w którym coś albo się przejęzyczyłem lub coś, albo nie wiem, coś wam się podobało w danym momencie. Eee, no i możecie ten, zostawić suba, a i generalnie możecie wbić też, e, na Discorda, gdzie no za dwa tygodnie już się odbędzie pierwszy live na Discordzie, e, więc no warto nie przegapić. Link w opisie oczywiście macie. Tak szczerze, ła-, bardzo łatwo się gra Batmanem. Oj, Robin, zawsze musisz gdzieś wejść. No, mamy tu kolejny automat. Pewnie znowu będzie kasa. No właśnie, ale to szybko zdobędziemy kasę i no, będziemy mieli na postacie. Tu już widzę pierwszy mini zestaw na mapie. W sumie chyba drugi. A-, ale obecnie to, to pierwszy. No i co, że mogę to zniszczyć. Tu potrzebuję tego stroju, e, do niszczenia szkła. To sobie poniszczmy jeszcze. Bo już zaraz mamy połowę paska. W sumie nie takie zaraz. No ale wkrótce.
Dobra, weźmy ten kostium. Nie wiem, czy ja chcę brać ten mini zestaw. Dobra, wezmę. No i mamy mi pierwszy mini zestaw na tej... E, nie nazwę tego mapką. E, misji. O, na tej misji. Tu mamy jakiś strój dla, dla Robina. Pewnie ten z magnetycznymi stopami, bo tam było te metalowe do podciągania właśnie to. No, Batmana wola. Batman Better. A, i tu mamy mieszkańca przy okazji. A, to potrzebny nam ten strój e, tego. Do wciągania tych klocków. Gdzie się kryjesz? I tak cię dorwę. Nie wiem, tu nic nie zrobię. A tu mamy niebieską monetkę.
I tak w ogóle możemy się cofnąć tam? Aj, nie możemy. To bym wziął strój tamten i bym wybuchnął tamto na środku. A tu widzę, że chorągiewki możemy zniszczyć. Może coś z nich wyjdzie. Oprócz monetek i serc. Aj, mały lag. Kolejny lag. Aj, już szczerze wola-, wolałem trójkę, bo była na nowszego Windowsa, a nie na starego, gdzie tak bardzo ścina. Jednak Windows X P a Windows dziesięć to jest duża różnica. No i już mamy ponad połowę, więc może w tym odcinku, w tej misji będziemy mieli setę. Tu możemy szyby zniszczyć. Aha, po to, żeby oni nam otworzyli. Jak z Bataranga dostał. Dobra, generalnie tutaj mamy już strój Robina do wciągania. I też mamy chłopa w tym pudełku. Znaczy pajaca. Dobra, Robin skacz. A, to nam schody tutaj. Tfu, drabinę zbuduje.
No to weźmy, zbudujmy tutaj podest na strój dla Robina i weźmy tu Robinkiem sobie pozbierajmy te klocki leżące. A ci znowu przyszli. Nie wiem, tak jakby y, ci pajacy nie mieli nic do robienia w domu. Albo nie wiem, w w hangarze jakimś. No mamy trochę nadmiar. Hmm. Może pięćdziesiąt będziemy mieli. Albo, albo może? Dwóch nam brakuje do pięćdziesięciu. Mamy pięćdziesiąt jeden, więc może będzie tutaj mini zestaw do odebrania. Aha. No to niezły mini zestaw, ale mamy super bohatera przynajmniej. Weźmy sobie Batmanem. Wybijmy okno. Bo to wybijaliśmy, żeby nie można było wejść. Ale tu mamy mini zestaw z tego co widzę. Tu sobie pozbieramy jeszcze monetki, będziemy mieli na postacie, pojazdy, dodatki. Nie, nie można wejść, ale tam... Aj. No przez przypadek odebraliśmy drugi mini zestaw. Ale dobra. A nie, można wejść.
No tutaj kostium techniczny na pewno. A tylko dwa kasy. Ale już mamy osiemdziesiąt dwa tysiące, a nie jednego deda. Bo jeszcze tak się na mnie nie sfokusowali, bo głównie na Robina się fokusują. Brama nam się otworzy, prawda? No. I mamy walkę z bossem chyba. Jakim jest Harley Quinn czy Joker? No, prędzej Harley Quinn, bo ona leci tutaj. No, wyciągaj swój młotek. Wyciągaj swój młotek. Nie, ty z pistoleciku walisz. A, słaba jesteś. Ja sobie tutaj pozbieram kaski. A, że będziesz uciekać? Bez bataranga ją. A tu mamy komisarza Gordona chyba. Nie pamiętam jak się nazywał, ale na pewno komisarz. Hmm. Jakby tu ją pokonać. A propos nieginięcia. No przecież się nie da. Walnąć jej się nie da. Tam widzę mini zestaw.
Ona nawala z pistoleciku. My jej walnąć nie możemy, bo unika nas. Hmm. Nie, a może jest jakiś inny? Nie. No i teraz będzie trudno, bo nie umiem pokonać Harley. Jak ona robi piruet. Aha, musi jej się zakręcić w głowie. Okej. No to ciąg dalszy gonitwy. Kot i myszka. No normalnie Tom i Jerry. A ja myślałem, że wyciągniesz swój młotek. A tak to, to ja muszę cię ganiać i piru... żebyś te piruety robiła. No to jeszcze trzy razy. Dwa razy. O, więcej was nie było? Kręć się. We mnie mis, a w Robina trafione. Aj. Teraz trafiła.
Pudło. I pokonana. Że też wcześniej nie mogła wyciągnąć tego młotka. <laughs> I Joker zwiał. Straszną niecelność masz, Joker. Tak tylko powiem. No, tryb swobodnej gry. Super bohater. Super zestaw. No i mamy z około dziewięćdziesiąt trzy, nawet cztery tysiące monet. Mini zestaw. Mhm. Jaskinia nietoperza i sprawdźmy, co odblokowała nam ta misja. Bo oczywiście nam to nie pokazuje, co odblokowaliśmy. Oprócz trybu swobodnej gry i mini zestawów. Postacie. Fred, Barker i Nightwing byli już wcześniej. Mad Hatter był wcześniej. Sługus Pingwina był wcześniej. Oprych Jokera. Clown.
Szybowiec Mad Hattera. No to kupmy sobie oprychów Jokera i Sługusa Pingwina. A, że clown jest za stówę. No to dziewię-, to... I weźmy sobie, nie wiem, w dodatkach coś. Sylwetki. Przebrania. No może być. Możemy coś jeszcze kupić? Mad Hatter nie, za drogi. Nightwing za drogi. Batgirl Alfred za drogi. No trzy tysiące nam zabrakło do szybowca Mad Hattera. No dobra. A jeszcze sprawdźmy ulepszenia kostiumów na przykład. Nie wiem. Mm, filmiki. Zaraz. Dodatki. Dodatków zero. Więc no, tym akcentem zakończmy ten odcinek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i oczywiście przypominam wam, że za dwa tygodnie w, na Discordzie odbędzie się live. Z-, tam w zakładce live, czy tam zoba-, zobaczycie. E, tam będę streamować, ale to dopiero za dwa tygodnie. Więc no, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.